Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj mamy 21 lipiec 2022 rok. No i chciałem zobaczyć, jak się rodziny mają. I chciałem sobie znaleźć ramkę z czerwiem na wyjściu. Jak to się zakończy. No jak się rodziny mają, proszę Państwa. W tym przypadku mam ul inaczej złożony. I pszczoły tu wypełniły jakimś zbiorem. Tak, muszę zaznaczyć, że to jest jedna z silniejszych moich rodzin, których mam wiele. No, jak Państwo widzą, coś tu jest. Tylko kwestia ile. Pójdę na drugi koniec. I tu mam inny układ ramek, bo półnadstawka jest w środku. O. Półnadstawka jest w środku, a korpus wysoki u góry. To już pusta. No ale to nie przeszkadza. Pszczółki mają co jeść. Teraz, o Boże, muszę ten korpus wyciągnąć. O, udało się rozkleić półnadstawkę od tego korpusu jest. I teraz, proszę Państwa, zobaczę, czy w tej mojej półnadstawce bezpośrednio nad gniazdem pszczółki coś zgromadziły. No niestety nic. Proszę Państwa, do tej rodziny nie zaglądałem od wiosny. I dzisiaj postanowiłem ten ul cały rozebrać. No tu na tej stronie ramki coś jest.
Ale to prawdopodobnie tylko jedna środkowa ramka. <clears throat> Teraz wyciągnę następną. No coś tu, proszę Państwa, jest. Wydaje mi się, że troszkę lepszy ul pod względem zapasów niż poprzedni. Też ma swój półnadstawka ciężar. Półnadstawkę muszę przykryć ściereczkami, aby nie poszły rabunki, bo to jest okres tak jakby spożytkowy. Wprawdzie mówiłem w poprzednim nagraniu, że coś tam nawłoć zaczyna rozkwitać. I tu policzymy, ile ramek upchał w tym ulu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. No pięknie mi ramek weszło. No i teraz, no ale tu jest uliczki powalone. Muszę to wszystko pomalutku począć, aby pszczół nie przewałkować. Proszę Państwa, co tu jest na tej ramce? Czy są jajka? No, nie ma jajek. Ale tu jest czerw. Ramka ładna, jasna. Myślę, że sympatykom mojego kanału się spodoba. A zobaczymy, proszę Państwa, co jest na ostatniej ramce, która już bez wymiarów leży na ścianie. Proszę Państwa, co jest na ostatniej ramce? Proszę popatrzeć, jaki jasny, jaki żółty, jaki piękny. To właśnie rodzina sobie zrobiła chyba zapas na zimę. No niestety ta ramka będzie im zabrana, przeniesiona do miodni i przy najbliższej okazji będzie odwirowana. To jest wielokwiatowy miód. Tu jest niesymetryczny <coughs> rozstaw ramki. <coughs> Za wąską uliczka, zobaczymy. No pszczoły siedzą i w tej super wąskiej uliczce, proszę Państwa, jeszcze jest czerw. O czym to może świadczyć?
Zobaczymy obustronnie. To by świadczyło, że prawdopodobnie ramki musiały skosić, bo w granicach uliczek 5 mm na wąskiej komórce pszczoły już na takich plastrach nie czerwią, matki nie pszczoły. No i tak patrzę za wygryzającym się młodym czerwiem, ale na tych rameczkach tego nie mogę dostrzec. Ta rodzina była tylko chyba w kwietniu przeglądana. Tak to były dostawane korpusy i prewencyjnie była przeczepywana. No nie ma zadziwiającej ilości czerwiu, ale coś jest. No i nadal wyglądam za czerwiem, który nadawałby się do założenia odkładu bez pszczółek, tylko z czerwiem na wyjściu, z matką nieunasienioną. No tu jest dość ładnie już na tej ramce czerwiu, jak Państwo chyba się zauważyli. Te ramki są jasne, ładne, także u mnie w ulach różne ramki można spotkać. A proszę popatrzeć, ale nie spotykam czerwiu, który by się już wygryzał. A na ramce nie było pszczół do wykarmienia, bo też nie może być pszczół do wykarmienia, bo bym wyhodował z gnilca. No i prawdopodobnie będę musiał wziąć młodą matkę do transportówki z ramką czerwiu i zrobić klasyczny odkład. Uliki weselne porąbałem, bo już planował ten interes zwinąć. No i teraz będzie dylemat, czym ten odkładzik osadzić, aby nie został zrabowany, zniszczony przez inne rodziny. To jest ubiegłoroczny rój z cyklu pszczelarskiej chwały na wysokości. Dlatego te ramki wszystkie tak piękne, tak jasne, tak odnowione.
No i znów nie znalazłem czerwiu, aby uczynić jakikolwiek odkładzik. No proszę Państwa, i tym ujęciem z pierwszego przeglądu produkcyjnego rodziny serdecznie się z Państwem żegnam.